Dzień dobry, witam Was dyrektor REMBA TV, live o poranku z ronda Władysława Kowalskiego w Brwinowie i kontynuacja spotkań na szczycie z rzecznik prasową naszej telewizji. Dzień dobry pani, co pani robi w Brwinowie? Co panią sprowadza do Brwinowa, proszę nam powiedzieć. Czy tylko spotkanie na szczycie? Czy to jakieś...
Przyjechałam na spacer z Zakopanem.
Tak. Tutaj chcemy pokazać Brwinów z perspektywy takiej szybkiej kurna migawki. Tutaj przelecimy. Piękna pogoda. Wszędzie, gdzie jest dyrektor, sprowadza piękną pogodę. Słoneczko świeci. W tle stacja kolejowa, Ochotnicza Straż Pożarna w Brwinowie. Proszę bardzo. Jaka lokalizacja. Wszystko jest. A w tle, o to pani dyrektor powie, tam w tle kawiarnia Jutrzenka, nie?
Jarzyna.
Jarzyna, co ja mówię, Jarzyna. No i z tego ronda witamy Was serdecznie, życząc <laughs> miłego weekendu. Do zobaczenia. Proszę się pożegnać, pani rzecznik. No, żegnamy i przechodzimy do spraw papierkowych. A zapraszam Was na stronę ze spotkania Komisji Sejmowej w sprawie statystów, w której nie uczestniczył przewodniczący naszych związków, pan Grala. Nie został zaproszony ani przedstawiciel, znaczy no, jak to się mówi, ten Mazowieckiego Związku przewodniczący też nie został zaproszony, ale był pan, naszym przedstawicielem była pani statystka jedna nasza i pani Błońska była i pan Artur był. No, także możecie sobie posłuchać. Dwa pierwsze podpunkty tam było mówione o pracy na planach i o naszych umowach. Pozdrawiam Was, cześć.